Proszę Państwa, polski model rozwojowy się wyczerpał. Nie jesteśmy już ani państwem, które oferuje atrakcyjne koszty pracy, bo Polacy zaczęli zarabiać duże pieniądze. Nie jesteśmy też państwem, które jest w stanie dostarczyć ogromne ilości wykwalifikowanych pracowników, bo jesteśmy krajem drugim od końca, jeśli chodzi o liczbę urodzeń. Z tej perspektywy środki z KPO, czyli z Krajowego Planu Odbudowy, w postaci dotacji i nisko oprocentowanych pożyczek z Unii Europejskiej są ogromną szansą dla naszego kraju na rozwój, na pobudzenie tego rozwoju. No i na co one są wydawane? Cały internet żyje dziś właśnie mapą dotacji przyznanych z KPO, a tam zakup jachtów, muzeum ziemniaka, czy poszerzenie oferty sklepu z piwem. Bez komentarza.